Jadę se tu kurwa grzecznie, a tu mi jakiś chuj dywan zapierdala. Gdzie jedziesz?
Kradniesz.
Kurwa, w lewo teraz. A kaj pan spierdalasz z tym dywanem? Chodź tu, chuju. A zajebiście wygląda ten dywan.
Daj mi spokój.
Kurwa, daj mi spokój, nie? <laughs> Gdzie spierdalasz, chuju? 1-1 mam, cię nie dogonię. <laughs> Ja pierdolę. Wiśnia. Co jeszcze chcesz swoim fanom powiedzieć?
No pani, kocham. Kurwa, jesteś...
A jak długo już są z tą?
No, kurwa. Od teraz, kurwa, teraz to słabo.
No, racja.